dwudziestego piątego października tysiąc pięćset pierwszego roku w mieście Mielnik nad Bugiem, które obecnie jest wsią, król Aleksander Jagiellończyk wydał tak zwane artykuły mielnickie, zwane też przywilejem mielnickim. Określił w nich zasady działania najwyższych organów władzy w państwie. Najwyższą instancją podejmującą decyzję o losach państwa miał być Senat, złożony z wojewodów, kasztelanów oraz biskupów katolickich. Król miał przewodniczyć obradom Senatu i wykonywać jego uchwały. Gdyby król nie wykonywał uchwał Senatu, senatorowie mieli prawo wypowiedzieć mu posłuszeństwo. Senatorowie mogli być sądzeni jedynie przez Senat. Starostowie, którzy do tego czasu reprezentowali króla, mieli zostać podporządkowani Senatowi i być przez Senat nadzorowani. Król, który do tego czasu mianował senatorów według swojego uznania, mógł powoływać nowych tylko za zgodą Senatu. Ponieważ senatorami byli magnaci, oznaczało to w praktyce, że rządy w państwie przejęła magnateria. Szlachta, która wywierała największy wpływ na poprzedniego władcę Jana Olbrachta, została nazwana w tym dokumencie tłumem ludzi niedobrych, a lekkomyślnych. Aleksander Jagiellończyk zgodził się na dyktat magnatów, chcąc uzyskać pomoc Polski dla Litwy, która poniosła ciężką klęskę w bitwie z wojskami moskiewskimi nad Wiedroszą. Artykuły mielnickie wywołały w Polsce powszechne oburzenie wśród szlachty. Przestała ona płacić podatki i stawiać się na pospolite ruszenie. Również starostowie nie wykonywali poleceń senatorów. W kraju zapanowała anarchia. Uspokojenie nastrojów i uporządkowanie spraw państwowych nastąpiło dopiero w roku tysiąc pięćset piątym w wyniku uchwalenia w Radomiu konstytucji Nihil Novi, która anulowała artykuły mielnickie i ustanowiła zasadę, że żadne nowe prawo nie może być wprowadzone przez króla bez zgody szlachty, reprezentowanej przez Sejm.